Czy będąc na redukcji dasz radę przebiec półmaraton na czczo?
Okrążenie dwadzieścia jeden, sześć minut trzydzieści osiem sekund.
A jednak dasz radę. A dlaczego powinieneś to spróbować? Gdy trenujesz po nocy, bez śniadania, poziom insuliny jest we krwi niski, a zapasy glikogenu w wątrobie są uszczuplone. W tej sytuacji organizm chętnie sięga po wolne kwasy tłuszczowe jako główne źródło energii. Wniosek jaki z tego jest, pomaga w redukcji tkanki tłuszczowej, o ile zachowujemy ujemny bilans kaloryczny w ciągu dnia. Bieganie na czczo może uwrażliwiać komórki na insulinę, co jest kluczowe w zapobieganiu insulinooporności i cukrzycy typu B. Regularny wysiłek w stanie niskiej dostępności węglowodanów uczy organizm efektywnego zarządzania gospodarką cukrową. Trening w stanie niskiego poziomu glikogenu zmusza mięśnie do adaptacji. Uczy organizm, jak oszczędzać glikogen mięśniowy podczas długotrwałego wysiłku, co jest niezwykle cenne dla biegaczy długodystansowych i maratończyków. Poprawia to ogólną wydolność tlenową. Bieganie na czczo eliminuje problem ciężkości na żołądku. Wielu biegaczy czuje się lżej i unika problemów gastrycznych, które mogłyby wystąpić po zjedzeniu zbyt wielkiego posiłku. Chcesz więcej takich treści? To zacznij mnie obserwować. Zdrówka życzę, hej!